Pierwszy dzień po urlopie będziemy ssać. Co będziemy ssać? Ten kwadracik musimy wyjąć. O. Ten. Ten. Tutaj, tam i tam. A to nie wiem, czy będzie kotwa, czy nie. A, bo tu na kotwy, betony. Pod wiatę. Która, ta czy ta? Ciekawe, czy się zmieścimy. Co ja sobie przełożę? Bo mi nie pasuje. No. Za mocno, za mocno. No. Daj mocno, nie mówię.
Okej.
Weź. Już się ruszyła. Za mocno. Okej. No, jeszcze raz.
No, no tak.
Dobrze.
No dużą?
Tu.
Już to.
A młotek, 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 młotek. Bo bez młotka to może być Lipton. Trochę idzie.
Uwaga.
Będzie problem, nie? No nie.
Tą też chyba, co wyciągniemy? Bo wiesz, to będzie za mała, nie?
Nie wiem, będzie kładł? No.
No ale wiesz, tu będzie bardziej kotwa, nie?
O.
Tak.
To jeszcze jeszcze dużo będzie chyba.
Tak.
To jeszcze chodzi do siebie.
A. Jeszcze jedna. Bardziej do przodu, nie? Dlatego rzeczy, które tam gdzieś nie powinny zmoknąć.
Ja, zagęszczarka przyklejona.
Nie, tam zagęszczarka to jest mniejsze zło.
To jest baterię schowaj. Dużo.
Mhm.
Czemu to? Tu?
Nie, tu, między oknem. To jest jedna.
O.
Tam są dwie, tu jest jedna. To jest taka pomocnicza ma być.
O.
W sumie będziemy zaraz pakować, nie?
No.
Bo przecież już nie będziemy więcej używać.
Próbujemy tam? No nie, za blisko ściany może, co?
Mhm.
Chociaż czekaj, czekaj. Do mnie, do mnie. O tak. Chwyci tam?
Złapiemy tej dużej?
Nie chwyci. To co, wszystkie z tej strony?
No.
Tylko nie wiem, czy tą wyciągniemy, wiesz? siedemdziesiąt trzy procent. A było osiemdziesiąt ile? osiem?
osiemdziesiąt trzy.
I od marca do lipca nieużywana. Off. I tak jak widzieliście, dużo łatwiej, szybciej, żadnych szkód. Praktycznie każda kostka, każda płyta jest do wyjęcia bezinwazyjnie. W większości, jeżeli są mocniej zamulone, są starsze po prostu kostki, wystarczy wodą wypłukać delikatnie, po prostu z węża nawet z palca, bez końcówki żadnej. Wypłukać fugę i wyssać. Mniejsze ręczne może by tam sobie pomogły, powiedzmy byśmy mieli więcej roboty z tym, bo te małe po prostu tak nie ssają, tym bardziej tu jest multikompleks, multikompleks jest taką pumeksowatą kostką, więc ssie powietrze dookoła z całej kostki. Dlatego musi być mocniejsza ssawka, w tym przypadku E M I K dwieście pięćdziesiąt pięć na baterię. Bardzo, powiedzmy długo, bardzo długo bateria trzyma. Także, także spokojnie wyciągniecie. Tak samo w, dlatego robimy w taki sposób kotwy, że po prostu układamy sobie plac, klient mówi gdzie co chce i wtedy tam wyciągamy przeważnie multikompleks i po prostu robimy takie szklanki. Tutaj panowie sobie zażyczyli piętnaście centymetrów niżej od góry kostki, dlatego to nie jest do końca złożone, bo oni po prostu sami sobie to obrobią. I tak widzicie, osiem szklanek, one mają czterdzieści na czterdzieści na pięćdziesiąt centymetrów. Plus te piętnaście centymetrów, które oni zagospodarują w jakiś sposób. A tu już widać, klient sobie zagospodarował donicę z impari, które żeśmy tutaj robili. I fajnie, że udało mi się Was przytrzymać tu prawie dziewięć minut. Oto ten cały sprawca zamieszania E M I K dwieście pięćdziesiąt pięć na baterię, bez paliwa. A to sarkofag dla niego, żaden uczeń mu nie straszny. Okrąg, w którym działamy. Fajnie, że byliście. Dzięki za tą krótką uwagę. I co, na razie.